Znajdujemy się przed jedną ze szkół podstawowych. Będziemy pytać uczniów, jak mijają im pierwsze dni nauki w tym roku szkolnym.
No, na razie jest y, fajnie, nie ma tak dużo prac domowych.
A jakieś klasówki już, kartkówki?
No, klasówek jeszcze nie ma, kartkówek też nie, ale spodziewamy się w najbliższych dniach.
A czy jakieś zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
E, raczej wydaje mi się, że nie, ale trochę się zmienili nauczyciele.
Jak wam mijają pierwsze dni w roku szkolnym?
Dobrze.
Jakieś klasówki, dlaczego lipa?
Nie podoba mi się.
A macie już jakieś klasówki, kartkówki?
Nie.
Dopiero początek zabawy w, w nowym roku szkolnym, tak? A czy duże zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
Nie, nie, nie.
Pierwsze dni w roku szkolnym były ciężkie, ale tak, tak jak zawsze początki są ciężkie, później da się przyzwyczaić.
A do której klasy chodzisz?
Do szóstej B.
I duże zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku, czy nie?
W stosunku do poprzedniego roku nie widzę jakichś większych zmian.
A już zaczynają się klasówki, kartkówki?
Znaczy, do tej pory jeszcze nie mamy, ale już są planowane i zapowiedziane.
A jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Mój ulubiony przedmiot jest polski.
A dlaczego?
Dobrze mi idzie z polskiego, lubię się uczyć, łatwo mi idzie nauka.
E, bardzo dobrze. Na początku trochę było ciężko, ale już się oswoiłam ze szkołą.
A jakie zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
E, no trochę, trochę jest ciężej niż w czwartej klasie, ale jakoś sobie radzę.
Jaki jest twój ulubiony przedmiot?
Matematyka.
A czemu?
E, lubię liczyć. No ogólnie go najbardziej lubię.
A jakie masz plany na przyszłość?
E, na przyszłość chciałabym zostać piosenkarką.
Do której klasy chodzisz?
E, piątej.
I jak mijają ci pierwsze dni w roku szkolnym?
E, bardzo fajnie, nauczyciele są e, fajni, e, koledzy tak jak w tamtym roku.
A nauczyciele się zmienili?
E, tak, niektórzy.
A jakie zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku, jeżeli chodzi o naukę?
E, o naukę e, to znaczy, no ogólnie żadne.
Czyli nie jest ciężko.
E, nie, e, myślę, że czwarta klasa to takie, e, przypom- e, takie nowe rzeczy, a piąta to powtórzenie e, czwartej.
A jaki jest twój ulubiony przedmiot?
E, moim ulubionym przedmiotem jest angielski.
A dlaczego?
E, ponieważ lubię panią, e, ogólnie bardzo lubię e, ten język.
K- jakie zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
E, tak, wakacje zrobili e, w nowe łazienki. Mm, doszły niektóre klasy i tak dziwnie się teraz czuję.
A czy już jakieś klasówki mieliście, kartkówki?
E, jeszcze nie.
A oceny?
E, już z niektórych przedmiotów tak.
I jakie to są oceny?
Piątki, czwórki.
I szóstki.
Czego pani uczy?
Jestem nauczycielem wspomagającym w klasie integracyjnej.
I jak mijają pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
Pracowicie. Tak, od początku trzeba było się wziąć do pracy. Dzieci jeszcze mają energię po wakacjach, także tą energię trzeba wykorzystać.
A jak, jak dużo klas pani uczy?
Ja mam tylko swoją czwartą E, pozdrawiam.
I jak się spisują?
Super, super.
A czy już jakieś klasówki, kartkówki planu- planowane są?
Wczoraj była z matematyki.
Jak ci mijają pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
No, jest dobrze.
A już jakieś klasówki, kartkówki?
Nie.
A oceny?
Jeszcze nie.
Jak ci mijają pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
Świetnie, jest super. Jest jeszcze mało nauki, w sumie choć to już trzecia klasa, ale jest okej.
A już jakieś oceny, jakieś klasówki, kartkówki zapowiedziane?
Była z matematyki, owszem.
Jak poszła?
No, dobrze, myślę.
Czy już macie jakieś oceny, jakieś zapowiedziane klasówki, kartkówki?
Dzisiaj mieliśmy kartkówkę z matematyki.
Już mam zapowiedzianą z chemii. Miała być z biologii. Jest ciężko.
A jak poszła kartkówka z matematyki?
Bardzo źle.
Bardzo dobrze.
Jak mijają wam y, pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
No, plan się cały czas zmienia i się martwimy.
Czym się martwicie? To jakiś jest problem duży?
Że nam godziny nie podpasują.
Się z nauczycielami poznać tak jakby, ale wszystko na razie będzie chyba dobrze.
A chodzicie do klasy?
Pierwsze ja.
W tej szkole, w tej szkole już byliśmy w gimnazjum.
Staramy się tam, staramy się poznać z nowymi osobami. Już nie jest tak, nie jest tak sztywno. Jest już naprawdę spoko.
A czy macie już jakieś zapowiedziane klasówki, kartkówki?
O, na razie nie. Na razie nie.
A oceny? A oceny?
Ja nie mam żadnej, macie?
Nie, my też nie. Mamy okres ochronny do pierwszego października, nie można dostać jedynki, jest dobrze.
I jak mijają ci pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
No, na razie jest dobrze. Zobaczymy, jak będzie później.
Jakieś oceny już masz?
Tak, z matematyki.
Jakie?
Piątka.
A, gratulujemy. A czy już y, następne zapowiedziane klasówki, kartkówki?
Tak, dosyć dużo.
A jakie zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
No tak właściwie to żadne, chociaż no tylko doszła do nas koleżanka nowa. A tak to w szkole nauczyciele ci sami, to samo.
I jak ci mijają pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
No ja też zaczynam w ogóle pierwszą szkoła od nowa do szkoły. To fajnie, no podoba mi się. Nie no, ja ogólnie jestem zadowolona z tego względu, że ta szkoła jest po prostu super i nawet nie spodziewałam się, że będzie tak fajnie. No.
A jakieś zmiany zaszły?
No tak, właśnie słyszałam, że tutaj mówią o tym, że plan zmieniają. No zmieniają plan. No ale ja to jakoś takiego kłopotu z dużego nie widzę z, przez to.
Jak mijają wam pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
Dobrze, bardzo fajnie. No fajnie.
A jakieś, jakieś zmiany w stosunku do poprzedniego roku zaszły?
No tak, bo teraz jesteśmy w drugiej gimnazjum, a wtedy byliśmy w pierwszej, no i fajniej jest, jesteśmy starsi w ogóle.
A czy już jakieś pierwsze oceny?
Tak, już mamy oceny, już były pierwsze kartkówki, już nas nauczyciele pytają.
Z czego te kartkówki były?
Z matematyki, z języka angielskiego, z polskiego.
I jak poszły?
Dobrze, piątki.
Tak, gratulujemy. Jak mijają ci pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
Świetnie.
Jakieś pierwsze oceny?
No, no tak, już są.
Jakie?
Bardzo dobre.
A, no to gratulujemy. Jakieś zapowiedziane klasówki, kartkówki?
No również.
Z czego?
No, tam z różnych przedmiotów polski, matematyka, biologia.
I jak ci mijają pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
No, w sumie w porządku.
Jakieś pierwsze oceny?
E, Piątka z fizyki.
A, gratulujemy. A zapowiedziane jakieś klasówki, kartkówki?
Jeszcze nie ma. Z matematyki jedna, ale to za jakiś czas.
A jakie zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
No, więcej przedmiotów, przede wszystkim druga klasa. Rozszerzenia doszły.
Jak mijają ci pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
Dobrze.
Jakieś zmiany zaszły w stosunku do poprzedniego roku?
Mm, na razie nie zauważam. Teraz jestem w trzeciej klasie, także no teraz mam po prostu mniej przedmiotów.
Dobra, czyli klasa maturalna.
No tak.
A z czego zdajesz maturę, już wiesz?
Y, Z matematyki, z geografii. To są takie y, przedmioty rozszerzane.
Jak ci mijają pierwsze dni w nowym roku szkolnym?
W porządku, trochę ciężko.
Ciężko, dlaczego?
Bo w przyszłym tygodniu mam już trzy klasówki.
A oceny już jakieś masz?
Tak?
Jakie?
Szóstkę i piątkę.
A, gratulujemy. A czy jakieś zmiany w stosunku do zeszłego roku?
Y, trudniej, dużo trudniej.